Cześć wszystkim, ja jestem Materix i w dzisiejszym odcinku, pierwszym odcinku na moim kanale poka- pokażę Wam, jak yy, zrobić miniaturkę na YouTube'a. Pierwsze wpisujemy sobie Pices Art, Pices Art. No i mamy. No i ja już to akurat mam, więc klikamy otwórz. Coś mi się tutaj... Ok, i gdy już wejdziemy, klikamy plus. Wybieramy sobie jakieś zdjęcie. Ja akurat to już y, robiłem sobie, więc na przykład możemy dać na jakąś nalepkę. Nie wiem, to są trochę... No, dajmy na przykład, nie wiem, coś takiego. No i tutaj możemy sobie zregulować wielkość, napisy. Klikamy tekst, piszemy sobie na przykład zostaw suba z dzwoneczkiem na kanale Materix. No i gdy to już napiszemy, to klikamy to. No i możemy sobie ustawić kolor, na przykład szary, albo kreskę, na przykład grubość kreski, o, na przykład taka jest ładna, i kolor kreski, taki czy taki. Tu pasuje czarny. Więc jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Do następnego odcinka. Cześć!